Dzień dobry, witam na kanale Arriba Comida Mexicana. Dzisiaj przygotuję majonez z chipotle.
I z chipotle.
<laughs> Majonez chipotle. Mamy firmę Clemente, która dziękujemy za sponsorowanie, i El Mexicano. Olej, zwykły olej. Jajko. Najpierw daję tutaj, bo jakby było niedobre. I tutaj dajemy. I papryka chipotle. Jajko dodajemy w temperaturze pokojowej. Jedną paprykę chipotle, można mniej, jak chcemy mniej ostry. Pieprz do smaku. I musztarda,
W obiedzie.
która jest trochę solona.
Miksujemy na wolnych obrotach około 20 do 30 sekund. W razie potrzeby dodajemy sól.
Gotowe jest około pół minuty. Próbujemy, jak brakuje soli, można dodawać. I w sumie w pół minuty mamy miksowanie, mamy majonez gotowy. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do następnego, do zobaczenia. Pa!